Upolujmy jakiegoś I M albo G M-a, dobra? A jest jakaś arena dziesięciominutówek, żebym mógł trafić na jakiegoś G M-a? Bardzo chciałbym pograć z lepszymi graczami, żeby pokazać wam, że też umiem przynajmniej jak równy z równy przegrywać. Nie, partię, żeby jak najwięcej bryliantów nafarmić, to bym musiał odpalić jednominutówkę, wiesz? Bo ciężko jest brylianty na dychach walić. O, jest Rapid Arena. Kto tutaj gra? Ja p***, nie ma nikogo powyżej tysiąc osiemset. Patrzcie, zapisy na turniej za osiem minut. Może jest jakiś lepszy turniej. Blitz Arena. Nawet nie widać, kto gra. Turnieje. Bullet Arena. Dobra, też zero utytułowanych. Ja nie potrzebuję sobie wygrywać na nopków, żeby się dowartościować. Wolałbym na jakiegoś G M-a. Polujemy. Pró- próbujemy trafić na jakiegoś gościa z tytułem. Jak nie trafię, to idę T F T. Ty, to jeszcze tam wrócę. No nie, no z Cezardem nie będę grał. No proszę cię, dwa tysiące. To wiecie co? Wejdę w ustawienia niestandardowe, zakres rankingu od minus dwadzieścia pięć do plus nieskończoność, żeby znajdowało mi tylko lepszych ode mnie.
Dzień dobry.
Dziękuję, pulpelnik. Zastanawiam się, jakie zniżki dać na kolejne kursy, bo i tak widzę, że póki co dzisiaj dwa kursy, które zeszły, to kurs Gambit Halloween, najczęstszy. Muszę wydać nowy też. Fajnie, że wracasz do korzeni, brakowało starego Bartusia. Wiesz co, ja wróciłem do szachów, bo pomyślałem, że zainwestuję trochę pieniędzy w szachy i postaram się zrobić szachy na wyższym poziomie, tak jak to było moim marzeniem.
Dzień dobry.
Też fajnie, że dużo widzów ogląda, ale to jest kwestia teraz hype'u. W ogóle ostatnio chodzę tak zmęczony, nie wiem, czy po mnie widać, ale jestem cały czas tak zamułem, ciągle jest robota i męczennik musi wam się pochwalić, jaki to jest zmęczony. Ale to ty jesteś wyznacznikiem hype'u w szachach w Polsce, dlatego musiałem czekać. Zaś ta p***ona legenda Marcin Ksajomajkut, kiedy się ku... wreszcie dogadaliśmy, uścisnęliśmy sobie dłoń, to się ku... okazał być... To był, był rozpierdol. Ksajo w szachowym świecie. To nie, zawsze coś. Teraz jedyna legenda, jaka nam została, to Ortiz, no i szachowy mentor. No i Pakleza w sumie, no tak. Wiecie, że FIDE Arena dalej nie zmieniła ad-, y, hasło na admina i można w każdej chwili wejść z admina i utworzyć konta. Ktoś ostatnio wysłał sto dwudziestosiedmioletniego gościa, który miał siedem zakazanych, zablokowanych słów politycznie e, do utworzenia użytkownika. Z ciekawości sprawdziłem. Ten projekt to jest jakiś po prostu żart. A, w ogóle mogę wam zdradzić. W piątek gramy w Split Fiction z Bruce'em. Nie, sorry, w czwartek. Fajnie będzie. Widziałem, że gra się parami. Znaczy, tam jest jeden segment świnkowy, ale to proszę, żebyście się wtedy zachowywali. Fajnie będzie. Wiecie, że spadłem z tysiąca pięciuset subów na sześćset siedemdziesiąt subów? I to jest tak trudno odbić, bo to trzeba czekać miesiąc, aż ludzie, którzy dali Prime'a u kogoś innego, przyjdą za miesiąc. Bo to tak działa w przypadku Twitcha w większości, bo płatnych subów to się ma ze sto, dwieście. No tak, ja mam sześćset subów, ale sam kazałeś wysyłać nie mi suby, tylko Oli. No tak, bo ja mówiłem, żeby wysyłać suby do Ostre Debiuty i do...
Dzień dobry.
Yy, i do Oli. Ale no mimo wszystko, stary, wiesz, dziękuję wam teraz za suby, ale to, to nie o to chodziło. Że to jest dla mnie zaskakujące pod względem statystyki, nie?
Dzień dobry.
Nie no, ja też mnie streamowałem, ale cały czas na bieżąco mówię wam na Instagramie dlaczego. Uwierzcie mi, że to nie jest tak, że padła mi psycha i nie, nie, nie wiem, nic nie robię.
Dzień dobry.
Robię bardzo dużo ciekawych rzeczy. Głównie rozpisujemy projekty Bilin i e, ostre debiuty.
Dzień dobry.
No i niebawem będę mógł wam się pochwalić turniejem na żywo, który organizujemy, współorganizujemy i organizować będziemy szersze też dla widzów.
Dzień dobry.
Ale wiecie, ja też chcę częściej streamować na ostre debiuty, kiedy będę grał w szachy.
Dzień dobry.
Więc możecie nawet shoutout tam dam, bo tam na kanale codziennie ktoś siedzi. I warto po prostu obserwować, kto w danym dniu jest, bo ta, tam też są coachingi i nie tylko.
Dzień dobry.
Dlaczego cię tak boli wieczny yy, streamer Ortiz? Absolutnie mnie nie boli. Cieszę się, że wreszcie ludzie zauważyli, że jest wyrocznią.
Dzień dobry.
To tyle. Czym zajmujesz się w Bilin? Jestem prezesem, zajmuję się wszystkim i na chwilę obecną robimy twardy H R, żeby odciążyć niektóre osoby od niektórych y, rzeczy, chociażby mnie od kreatywnego marketingu.
Dzień dobry.
Tak w pi razy drzwi. Nie, ale jest to na pewno twardy orzech do zgryzienia, wiecie, takie nowe wyzwanie, jakby to powiedzieć. No bo to jest nowe wyzwanie, już wyjście poza, jakby to powiedzieć, wyjście poza strefę komfortu, nie?
Dzień dobry.
Dzięki za lajka na Bilin pod zakazanym romansem. No uśmiechnąłem się. Są niektóre wasze takie na Bilin wstawiacie memy, które uśmiecham się, to lajkuję, bo ja to normalnie scrolluję. TikToka nie scrollowałem, no ale tutaj oglądam, co się dzieje, jak się zmienia algorytm i jak to wszystko jest brane pod uwagę. Kurczę, co jest? Nie ma nikogo w moim rankingu w okolicy? Szukam wyższy o dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem. Co jest? Może to zresetuję. No kurwa, mniej i złapało mi chłopa z Turcji, a ja chcę mieć wyżej. Staram się tak maksymalizować czas, że jak rano wstaję i akurat y, Ola robi śniadanie i sobie parzę kawę, to przed pierwszym kolem y, gram jedną w P na P B F T F T. Na P B E, bo planuję być w przyszłym sezonie mistrzem Polski. Ja wiem, możecie się pośmiać, mam to w dupie, hejterzy. Jeszcze was zaskoczę. No i dało mi tego samego Turka. Dobra, zagrajmy. Turcy grają jeden wariant, ten sam. Dobra. O, o tym niedługo nagram kurs, by the way. Już nawet mam notatki do tego, jakby do tego otwarcia, bo to jest King's Indian Attack i z tego będę nagrywał kurs, ale to jak znajdę troszkę wolnego czasu, bo chciałbym, żeby teraz kursy nagrali w pierwszej kolejności inne osoby z ostrych debiutów, no nie? Zobaczę na Instagramie, kiedy Nitro mi odpisał, kiedy ma wolny termin na pojedynek z Hiszpanem. Dzięki Bielsmek za suba. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego Bruce nie wygra turnieju? No dobrze, ja ci zadam pytanie, a dlaczego papież nie może zjeść hamburgera?
Bo jest wege. Tak samo jak Bruce jest upłosiem szachowym. Chyba żeby się wspiął na swoje wyżyny umysłowe, stary. I wiesz, nagle włączył jakąś formę mutant. To wtedy tak, mógłby wygrać. Ale ja już dawno go skreśliłem z takiej jakby niepisanej listy faworytów. Mimo że długo w niego wierzyłem, to mój syn. Jeżeli wygrałby Overpow ten turniej, to to oznacza, jak bardzo nienawiść do Bruce'a potrafi przyczynić kogoś do sukcesu. Bo Overpow bierze udział w tym turnieju tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Bruce'owi, że jego tysiące treningów i miliony rozegranych partii są warte i że Overpow zrobi to wszystko lepiej w dwa miesiące. C cztery natychmiast czy A trzy? Tu, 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 tu. Dobra, C cztery. Okej, maksymalizujemy. On teraz to obroni. On to obroni, ja zagram tak, on zagra tak, ja zagram tak, on zagra tak. I ja z powrotem wrócę, żeby to bronić. Mamy, mamy to. Jak mi się gra w tego Source'a? Dzisiaj mi się grało bardzo dobrze. Pierwsza styczność z Source'em była jakaś obrzydliwa. Nie potrafiłem się w niczym połapować. Ja nie jestem człowiekiem, który łapie tak wbrew pozorom bardzo szybko. Mam jakieś chyba, nie wiem, akustyczne, że tak powiem, zachowania, gdzie adaptuję się do niektórych rzeczy po prostu chyba wolniej. A może tu by pójść? Nie no, tu. Tak, mówię wbrew pozorom, bo w wielu rzeczach mam adaptację bardzo szybką, a w niektórych po prostu absolutną. Absolutnie zerową raczej. Może F cztery? To też jest ciekawe, żeby wzmocnić to pionem. five, Dave back. five, Dave back. No jesteście tak naprawdę osiemnaście subów od Song Requestu. Ta, słyszałem, że McLaren po zebraniu pieniędzy charytatywnych na żonę kupił sobie nową kartę graficzną. No jest to niezły przypadek. Ja chcę tutaj postawić skoczka. Droga tego konia powinna wyglądać mniej więcej tak. Szukamy alternatywy dla tego skoczka. Hmm. Tu, tu, okej. Tu i tu. Nie mogłem brać wieży, bo był jego ruch stary. To wszystko się lepi na jedno tempo, nie wiem, czy zauważyłeś. Nie pi... tak lepiej, bo mu krzywdę wizerunkową robisz?
Dzień dobry.
Kur... Jak wy mówicie, że Dem- Demons jest P D F-em, albo jak mnie opieracie, to nie jest to krzywda wizerunkowa, tylko żarty. Oczywiście żartuję, McLaren jest super gościem. Kupił se kartę i na pewno żona żyje i będzie miała się dobrze. Ja p***. Jak wam dogodzić? Z jednej strony memujemy, jest śmiesznie, ale z drugiej oj tak, to nie, z tego to nie żartuj. To jest chyba najlepszy ruch. Chociaż on gra tu i tracę to tempo, no. Tu, tu, nie. Tu, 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 tu. Mam gównianego gońca. Dobra, kiedy nie wiesz co robić, idź królem do góry. A no tak, bo wy możecie, a my nie, a ja nie. No tak, bez kitu. To prawda akurat. Dobra, teraz tak mogę zagrać. I se wymienimy wieżę. Bez kitu. Czasami za bardzo podłapuję humor czatownika i mówię go na głos, bo faktycznie wtedy może mieć negatywny odbiór. Przepraszam, Mac, Mac, Mac Lajera.
MacWilera? Nie miałem nic złego na myśli. No dobra, król do przodu, skoczek tu. Dobra, tu i tu idę. MacGyvera. W ogóle tutaj to bym zaproponował remis, tu nie ma co, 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 co tego grać. Wstawiłem tylko martwego gońca, mam gorsze perspektywy wygranej niż on. Z drugiej strony jego skoczek potrzebuje bardzo dużo jakiejś fikumiku, żeby gdzieś uczestniczył w ataku, więc remis i go T F T. No tym ruchem przeciwnik jasno daje znać, że nie chce remisu. A my chcemy? Dobra, my chcemy ten remis. Ustoimy to. W końcu się pomyli. Zagram jak maszynka. Będę biegał lewa, prawa i tego gońca przeprowadzę tędy atak. On za długo myśli, żeby mieć jakiś fajny plan, a ja mam plan. No i pyk. Pierwsza realizacja planu, pozbyć się go gońca. Dziękuję, Bibim. Yy, po wszystkich turniejach ja mam nadzieję, że po kwietniu chwilę będę mógł odsapnąć na czas majówki i rozpisać dalszy content, no bo w planach jest jeszcze Tour de Poland na Q trzy, może jakiś Metin, kto wie. Na pewno Split Fiction teraz na dniach jest grane. Dobra, no jeżeli teraz zagram coś takiego, to remis mam jak w banku. Nie no, żartowałem, to nie jest remis jak w banku. Ja zagram tak, tak, tak. Tu muszę się trafić, czekajcie. Tak, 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 tak. To dalej jest, jest walka, to by się wydaje, że to jest remis. O! I po tym ruchu już wiemy, czy remis będzie. Bo on tu coś chce przyszpącić. Dobra, wstawiam granie na czekanie i czekamy. Kontroluję sobie te dziurki. Jemu się powoli ciasno robi, ja zaraz coś wyszpącę. Oddam tego piona najwyżej. Ja to wygram, ja to wygram. On ma dużo mniejszy czas, ja przyszpącę go na niedoczasie. Ja już to czuję. Tu, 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 tu pójdę królem. Ale proszę nie pisać T F T, no panowie i panie, no przecież ja będę mistrzem Polski w T F T, nie można szkalować gry, w której będę najlepszy. W tym roku Mistrzostwa Świata Amatorów, nie Europy. Nie interesuje mnie Europa. O, żeś to k***a teraz z ziomek. Tak absurdalnego ruchu nie brałem pod uwagę, bo teraz kiwka, kiwka i to jest remis. Dobra, mam pomysł. Nie, on mi proponuje remis. Nie, nie, nie przyjmuję. Ustawię się jak Sigmeusz i wygram na czas. W ostateczności poświęcę figurę, kiedy już uśpię jego czujność. Nie zgadzam się na remis. No patrzcie, że proponuje mi remis. A, widzicie. O. Dobra, i teraz tu, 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 tu. Jeszcze raz. Tu, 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 tu. To mój plan. Goniec tu, żeby nigdy nie święcił do przodu. On nie ma ruchu, no gdzie pójdzie tu? <gasps> O kurwa. To może on będzie grał na wygraną. Nie no, za cienki jest w majtkach. Ja pierdolę. Jednak nie jest taki cienki w majtkach. Dobra, wybejtować trzeba mu króla, żeby tam poszedł. Ja poświęcę dwie figury, figurę za pionki i wygram to. Tu. Ty, za szybko, powinienem goniec najpierw. Ja pierdolę. Niedokładność, bo ma G pięć.
Dobra, nieważne, nic to mu nie da. Tu. No i git. I ja tu. I ja tu. Tu mogę przebijać w ogóle, ale nie chcę. Idę tu. Idę tu. I p***olnę se na niedoczasie. A co byś się teraz, dziadzie, kurwa, męczył. I pchamy pionki. I pędzimy królem. A co? Jest zduszony, jest. No i pyk pioneczek jeden. Pyk pioneczek drugi. Bzykanie na śniadanie. O! Napisał do mnie, chciał do mnie napisać wiadomość. Napisał do mnie you are bad. Napisał do mnie you are bad. So why the fuck did you lose? Proszę bardzo. Ustawiona równa końcóweczka. Wymęczone. Ustawione wszystko. No i mamy końcówkę taką, taką, gdzie mam więcej przestrzeni, ale gorszego gońca. Gdyby gońców nie było, to mógłbym połasić się o zwycięstwo, a że były, to się męczyłem. No i pomęczyłem się, poczekałem, poczekałem, równa, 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 równa i pyk. I na, nagle się okazuje, że lepsza, jak maszynka. I pyk. I troszkę szachu, żeby zdobyć. I pyk, król robi spacerek. I pyk, i pyk. I szaszek, i pyk. I podpierdolony pioneczek, i drugi pioneczek. I teraz tu, bicie, bicie, tu i skoczek w potrzasku. No i kto jest kurwa bad? Raczej nie ja. Fajnie zagrana partia, tylko musiałem mo- powolutku to grać, no. No ale to grać z Turcji, on ma wyjebanego, do tego jeszcze zjebał cztery. Ty, z ostre remisy grał przed chwilą i zremisował. Ja ale to jest żart? Nie mogę. Ale beka. Ostre remisy właśnie przed chwilą zagrały i zremisowały, nie? Nie no, pozdro dla ciebie, pozdro dla ciebie, Adam. Chłopco właśnie wysnajpił mojego przeciwnika, zremisował z nim, ja go ograłem. Proszę, żebyś grał z nim znowu. A z tym hulem to grałem.
Dzień dobry.
Wygrałem. Wygrałem z nim w dziewięć ruchów w ogóle. Dziękuję, Tytanowy Judasz. Wygrałem z nim w dziewięć ruchów, bo jakiś totalne gówno zagrał. A nie, to ty z nim wygrałeś, bo podwalił ci w jednym hetmana. Dobra, nieważne. To co, last partia i T F T? Żeby o północy szachy skończyć, segment szachowy? Chyba zgodnie możemy powiedzieć, że na jedną każdy może poczekać jeszcze, co? T F T nie ucieknie. Mm, Dziubson wspomniał o tobie w publikacji. O, pięknie zrobił recenzję zadań, które rozwiązuje. No pięknie. I dał pięć na pięć chess komowi. Idziemy dalej. Pakleza wspomniał o tobie w publikacji. siedemdziesiąty pierwszy dzień czekania od coaching na coaching od xntentacion. Przecież to ustawione, bo tu jest zdjęcie moje z mentorem.
Poza tym Pakleza nigdy by tak nie napisał. Jak robisz figurki w drewnie, to nada się to na Bilin? Nada! Na Bilinie to możesz nawet tak naprawdę memy wrzucać. Jakieś zabawne filmy czy kanały szoterskie. Głównie to się kręci wokół recenzji, bo wtedy możesz więcej zarobić, jak jakaś firma cię wyhaczy i wiesz. Dobra, jak nie znajdę nikogo do północy, to odpalam P B. Chyba nie ma teraz przerwy, nie? A co z Nitrozyniakiem? On na tym kiku gra w szachy? Teraz ma just chatting, ogląda zdrady, więc pewnie dopiero wieczorem będą szachulce. Ale ćwiczy, trzeba mu to przyznać. Dawaj dwa brilianty w tej jednej partii dla widza. Dobra, podejmę się ten challenge, ale umówmy się tak, jak walnę dwa brilianty, to ty giftujesz dwa suby. Jak walnę jednego brilianta, to giftujesz jednego suba, jak zero, to ja
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Doğutan Bey'in.
giftuję suba. Nie zrozumiałem. Co? Po jakim to było języku? Po turecku. To dlatego nie zrozumiałem. Ale co jest, że mi nie wyszukuje? O, partyjka, dobra. Postarajmy się dwa brilianty. To żeby były brilianty, to muszę święcić jak najwięcej materiału. Ja to poświęciłem. No to już nie wygląda jak brilliant game. Problematyczne to może już być, żeby to były brilianty. To raczej nie był brilliant, to też nie. Dobra, nie ma szans na buletówki, jak ja grałem dyszki. No sprawdźmy, czy jest chociaż jeden brilliant. No nie, dobra, to jestem winien jednego suba. Spróbuję jeszcze raz. A jednego suba już giftuję, idziemy dalej. Dobra, żeby były brillianty, muszę atakować na skrzydle. Wkur... ten podwójny dźwięk. Dobra, otworzę centrum. Ja pierdolę, co jest? C cztery pod łapy. Nie fajnie. Król F jeden. Brilliant! Cofnę se gońca, wprowadzę skoczka. Muszę pomyśleć, jak poddawać słusznie materiał. O, to jest git. Tu. No i dobra, jest okazja. Pierwsze oddanie. Chłop ucieka od moich bryliantów. Drugie.
Tu muszę zagrać F trzy. Ale nudy chłop gra. Dobra, święcę, to nic nie daje. Szach. Może to będzie brilliant. W co wątpię. Kurwa, no biję to i wygrywam. Ile bryliantów? Proszę, jeden. Dobra, teraz się uda. Za bardzo się człowiek skupia, żeby dać brylianty. I ten podwójny dźwięk w dupę kopany. Dobra, nie wiem, jakiś gambit Smith-Mora może. Święcimy. Ja pier... bryliant. Nawet miałem przewagę po tych poświęceniach. Podwaliłem mata w jednym. Dobra, teraz się uda. Minus ile subów? Cztery? Ale jak się uda, to, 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 to do zera wychodzimy. Dobra, z dwa pięćset. Teraz się uda, brilliant. To się już uda. No, brilliant. Co za pasywny gnojek. No może to jest kwalifikowane jako brilliant? Na Boga.
Jak? Nie! To wszystko było piękne. Dobra, last.
Pierdolony system, kurwa. dwieście elo masz, to wbijesz brillianta jak roszadę zrobisz, bo ci bije brawo czeską, kurwa. Wow. Wiesz, jak się król rusza. Koniec challenge'u, nie, żadne suby, gramy w grę. Zapraszam jednego do lobby.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Aż mi się przypomniało, jak kiedyś na Red Bull Enjoy the Game zrobiłem dwupak dla widza za każdego brylianta i w dwa godziny zrobiłem tyle samo bryliantów, co dzisiaj. Brawo, skamerski ja.
Przypomnieli mi widzowie, jak kiedyś zrobiłem challenge Red Bull Enjoy the Game i że za każdy brilliant move dawałem dwupaka i rozdałem zero dwupaków. <laughs> O, serio. O, grube, grube, nie?